Jedna część nawadniania już sprawdzona, czyli nawadnianie kropelkowe. Teraz przechodzimy do nawadniania ze zraszaczami wynurzalnymi. Niestety stwierdziłem, że 4 elektrozawory tutaj już są wymienione. Raz, dwa, trzy, cztery. Niestety nie otwierały się po zimie i nie zamykały. Były uszkodzone. Mimo że sprawdzałem tutaj nawet przepływomierz, niestety nie reagowały w ogóle na przepływomierz. No niestety pewnie uszkodzone cewki. Często tak się zdarza po zimie. Tutaj wymieniłem 4. Jak widzicie, połączyłem też rurami. No i w tym momencie testuję je ręcznie. O, słyszycie? Załącza mi się ładnie. No i zamyka. Teraz włączam drugie. Oczywiście zamyka się pięknie. No i trzeci. Zamyka się też. I czwarty. No jak widzicie, wymienione elektrozawory załączają się super. Więc tutaj już mamy problem z głowy, no ale trzeba było wymienić. Więc cała skrzynka, jak widzicie, rozkopana. Teraz trzeba to wszystko uszczelnić. Będzie ok. Powiem Wam jeszcze taką ciekawostkę. Stary problem, jeżeli ktoś ma nawadnianie i zasilane jest studnią głębinową. Jak wiecie, studnia głębinowa ma dosyć twardą wodę. A jeżeli ma dużo żelaza, to robi się osad taki rudawy. Dlatego często jest tak, że zasada jest taka, że lepiej czasami, szczególnie do nawadniania kropelkowego, założyć przed elektrozaworem filtr, który będzie jednak hamował troszeczkę ten nalot rudawy w naszym układzie, co spowoduje, że emitery w rurce nie będą się zapychać, zraszacze też nie będą się zacierać bardziej, wychodząc będą się chowały, chociaż teraz większość zraszaczy jest samopłuczących się, jak Hunter na przykład, więc nie ma tej potrzeby, no ale filtr może być. Więc przegląd skończony, 4 zraszacze wymienione, w kroplownikach wszystko gra. Pozdrawiam.